Poznajcie panią Anię, kobietę, która każdego dnia zmaga się z wyzwaniami codziennego życia w Polsce, próbując zapewnić swojej rodzinie godne życie przy minimalnych dochodach. Jej historia to znacznie więcej niż tylko osobista relacja, to odzwierciedlenie trudności wielu rodzin w podobnej sytuacji. Jak możliwe jest, że w kraju o rosnącej średniej płacy tak wiele osób ledwo wiąże koniec z końcem? Jakie są realne szanse na poprawę ich sytuacji? Czy odpowiedzialność za zmiany spoczywa na społeczeństwie, czy też na indywidualnych działaniach? Zanurzmy się w tę opowieść i zastanówmy, co można zrobić, aby pomóc pani Ani i innym w podobnej sytuacji.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.
Rodzina państwa Ani wydaje na wynajmowaną kawalerkę tysiąc osiemset złotych, co prawie równa się jej zarobkom. Dodatkowo, państwo Ania pokrywa koszty przedszkola dla dziecka, które wynoszą nie więcej niż trzysta złotych miesięcznie, co jest dla nich sporym obciążeniem. Opłata za dwa bilety miesięczne wynosi około dwieście osiemdziesiąt złotych, przez co na trzyosobową rodzinę zostaje tylko około tysiąc złotych. Przeżycie za mniej więcej trzysta złotych na osobę przez trzydzieści dni to dla wielu osób trudna do zaakceptowania sytuacja. Średnie wynagrodzenie w Polsce przekracza sześć tysięcy dwieście złotych brutto, jednak mało kto odczuwa wzrost zarobków, zwłaszcza ci, którzy otrzymują mniej niż połowę tej kwoty. Wielu ludzi, również w większych miastach, zarabia dwa tysiące złotych netto, co dla niektórych jest ciężkie do uwierzenia. Pani Ania sprzedaje biżuterię na niewielkim stoisku w hipermarkecie i otrzymuje dwa tysiące złotych netto. Nie ma formalnej umowy, więc najniższa krajowa jej nie dotyczy. Mimo że mogłaby dostać więcej, pracując na kasie w sklepie, nie może pracować na zmiany z powodu konieczności odbierania dziecka z przedszkola przed osiemnastą. Jej obecny grafik, od dziewiątej do siedemnastej, pozwala na organizację dnia, by zaprowadzić i odebrać syna z przedszkola. Brak rodziny, która mogłaby pomóc, oraz niemożność zatrudnienia opiekunki to dodatkowe trudności, z którymi się mierzy. Pani Ania jest wykształcona w biotechnologii, lecz po narodzinach dziecka straciła stanowisko w swojej branży. Jej mąż pracował w barze kanapkowym za niewiele mniejszą pensję i obecnie jest zatrudniony w hipermarkecie. Państwo Ania starają się zgrać swoje grafiki, tak by jedno mogło zostać z dzieckiem, gdy drugie pracuje, co powoduje, że rzadko się widują. Czas dla siebie mają wyłącznie, kiedy mąż pani Ani ma pierwszą zmianę i wraca do domu wcześniej.
Od czterech lat nie byli na wakacjach. Dzięki posiłkom w przedszkolu syn ma zapewnione jedzenie, a w domu najczęściej spożywa zupę i chleb, co jest najtańszą opcją. Państwo Ania sami jedzą skromnie, wiedząc, że ich dieta odbije się negatywnie na zdrowiu, ale nie mogą pozwolić sobie na bardziej zróżnicowane posiłki. Kotlet schabowy to rzadki luksus na niedzielny obiad. Choć pani Ania czuje ból, gdy nie może kupić synowi tego, czego pragnie, to zawsze stawia na pierwszym miejscu niezbędne wydatki, jak środki czystości, szampon czy odzież. Sami ubierają się w odzieży używanej lub korzystają z pomocy kościoła. Wizyty w kinie czy urlop są tylko marzeniem. Taka egzystencja, według pani Ani, to raczej wegetacja niż prawdziwe życie. W mediach często można usłyszeć informacje o tym, że warunki życia w Polsce się poprawiają i że przeciętne wynagrodzenie rośnie. Jednakże statystyki te są często zniekształcone przez zarobki osób z wyższych grup dochodowych, które znacząco podnoszą średnią. Tymczasem wielu zwykłych Polaków od lat nie odczuwa żadnej realnej poprawy finansowej. Jak w takich okolicznościach można długoterminowo zapewnić sobie stabilność ekonomiczną?
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.